Zakładasz kościół, prowadzisz sobie w tym kościele działalność i nie płacisz żadnych podatków.
Ej, wykręćcie w ogóle telefon do tego gościa.
Ty, ale poczekaj, ale poczekaj, poczekaj.
Tak, jest taki pomysł, jest taki pomysł.
No.
I nagle, kurwa, ten... Ja myślałem, że on taki gapa, on nie jest taki gapa.
Nie, nie, nie.
I on nagle mówi, że on zawalczy charytatywnie, ale organizacja, żeby przelała pieniądze za walkę na wskazany kościół tam przez niego.
Na jego kościół. Tak.
Kościół nie płaci żadnych podatków. Ja z każdej walki mojej do Urzędu Skarbowego leci połowa kasy. 19% dochodowy, 23% VAT-u i parapodatek ten, na zdrowotne ZUS 9%. Ten se kurwa wymyślił charytatywnie, ale na kościółek tam trzeba przelać. Kościółek 0% podatku. On nie jest głupi, kurwa. On nie jest głupi.
No ty wrzuciłeś ten post. W Polsce mamy zbyt liberalne prawo w kwestii kościołów. Każdy włóczęga, cwaniak może założyć sobie swój kościół i unikać w świetle prawa płacenia podatków. Dopiero teraz się w to zagłębiłem, gdy potwierdzono moją walkę z urojonym apostołem robiącym ludziom sieczkę z głowy.
Tak. Tak, zakładamy kościół Najjaśniejszego Cesarza, jest nas 300 i prowadzimy działalność jak spółka i stację benzynową otwieramy, nie płacimy podatków.
Czyli Marcin, uważasz, że apostoł nie ma jakiegoś takiego powołania duchownego?
Żadnego. To jest kurwa zwykły cwaniak, zwykły pozer.
Myślisz, że nie ma tego daru? A widziałeś, jak on uzdrawia tych ludzi?
Natomiast wiesz co?